Jakubowskiego. Ten naprawdę fajnie czmyknął do topowej szesnastki z 10. miejsca. To nie jest ostatnie miejsce, to jest jedno z najsłabszych aut, jak nie najsłabsze w tej stawce. Więc on tutaj potwierdza, że nie moc silnika, a technika czyni z siebie zawodnika. Roman Kolesar powyżej 600 koni mechanicznych, doładowana kompresorem BMK, która bardzo fajnie mu podaje w tym sezonie. On również w dobrej dyspozycji zwyciężył na Maria Pox, jedną z węgierskich rund. Pojawił się również w Czechach, gdzie zwyciężył. Był na Słowakia Ringu, gdzie również stał na pudle. No, radzi sobie. No i teraz w tej topowej 16 Drift Masters Grand Prix rundy szóstej. Niestety jakiś problem, 0 punktów, no ale zobaczmy. Jeszcze może tutaj zaatakować Kubę Jakubowskiego i zostawić fenomenalne wrażenie. Jeżeli Kuba popełni jakiś ogromny błąd, no to faktycznie będzie nieciekawie, ale teraz zobaczmy. Już są w tym zakręcie tutaj w miarę równa prędkość Kuby Jakubowskiego, a bardzo mocno podgonił Roman Kolesar. Teraz na wklepanym, znowu auto chce ciągnie troszeczkę na zewnętrzną, a Kuba Jakubowski ucieka najlepszą linią, nie był w strefie punktowanej. Teraz ładnie Roman Kolesar szybciej przełożył auto i jeszcze na sam koniec zaatakował troszkę Kubę Jakubowskiego.
I ładny przejazd, dajcie brawa, dajcie brawa! Roman Kolesar, Kuba.